Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS, no i dzisiaj sobie zagramy w Wiedźmina Dzikiego. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie. A ja nie przedłużam i lecimy. Dzisiaj w tym odcinku, widzowie, będziemy udawać się do wszystkich miejsc z tablicami ogłoszeń i je będziemy po prostu odbierać. Tak zyskując nowe y, zadania w, y, na Skellige. Tu nie ma. To jedynie raz, dwa, trzy miejsca będą do spenetrowania. Te wyspy może kiedyś popłyniemy tam. No. Po prostu trzy, trzy spenetrujemy sobie te i później porobię y, znaki zapytania dzisiaj, nie? Więc to będzie taki ala poboczny odcineczek, widzowie, nie? Ja nie przedłużam. Tu ustawiam znak. Może tu, bo i tak będziemy po drodze szli.
A walczyłeś kiedyś ze smokiem?
Po drodze będziemy szli, ten znak zapytania sprawdzę. Pójdziemy sobie, widzowie, do y, tabliczki ogłoszeń. Dzisiejszym komentarzem do napisania, widzowie, żebym wam serduszko przypiął, będzie ta tablica ogłoszeń. To przypnę wam serduszko. Bandyta?
Żałosne.
Z chęcią oczyszczę teren z bandytów, widzowie. I później sprzed sprzedam itemki, które znajdę. Tu już nie ma itemków do zbierania. O, tu coś leży. Skamienina, uuu, dobra. Jednak się opłaca to wszystko. Teraz zanim tu pójdziemy, to ja bym po, pojechał sobie do tego znacznika, widzowie. Płotka, noga.
Rusz się!
I na przełaj, skurwysynowo. To jest właśnie fajnie, co tam, że są te góry, wzniesienia i te inne. Jest lepiej niż na przykład jazda po Velen, po tych bagnach, co Płotka nieraz nie chce nawet na bagno wjechać.
Wolniej.
A, to to ten skarb, widzowie, jest pod ziemią. On jest na tej wysokości jak droga. Tylko że jak widzę, to tam nie, be, nie ma żadnego wejścia. Jest wejście. Dobra, wchodzimy, widzowie. Co by mogło się stać? Nic, coś się stało? Nie, nic, nic nie walczyłem nawet. I te maski, co to za zbroja? Bryg z Belhaven. O cię. Nie gadaj, że trupy tych, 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 tych zjaw, widzowie, pojawiły się tu na górce. Oczywiście. Dobra, i teraz możemy płynąć sobie do... Nie płynąć, tylko jechać do miasteczka, żeby wziąć ogłoszenie. Przy okazji znacznik nam się pewnie pojawi, więc będziemy tutaj mieli kolejny te teleport.
Nie było łatwo lodowego giganta.
Trzech synów mu urodziłam, zdrowych synów.
Powiedzcie no, chłopcy, gdzie tym razem płyniecie?
Na Kerack. Sewald był tam futra sprzedać i mówi, że garnizon nieobsadzony.
No, ten to wygląda mężnie. Nie to, co ten mój ladaco Sten.
Uuu.
He?
A, no tak. Wojska posłali pewno przeciw czarnym.
Gdzie?
Nie myślą, że ich kto od morza uderzy.
Sprzedamy sobie i te maski, widzowie.
To może być twój szczęśliwy dzień. Dobrze wydać zarobiony pieniądz to też sztuka.
No, ja to bardziej ciebie opierdolę na ten pieniądz, ale mniejsza.
Zobaczymy.
Zaraz będziemy mieli tyle samo hajsu, co parę odcinków wcześniej, widzowie.
Bywaj.
Żeby mój Sven był taki bohater.
O, i znacznik się pojawił.
Ej, Wiedźminie, mam dla ciebie propozycję.
Przestrzegaj naszych zwyczajów, przybłędo.
E, tą propozycję kiedy indziej wysłucham, bo to pewnie jakieś zleconko na potwory. Ja się tepnę tu i wezmę sobie tablicę ogłoszeń, widzowie.
Służymy tej, która jest
A więc z tablicy ogłoszeń to by było, widzowie, wszystko. A tu jest tablica ogłoszeń. Tepnąć się, czy jechać płotką po tych znaczkach? Oto jest pytanie. Dobra, jedziemy po tych czterech znaczkach, widzowie.
matką i staruchą.
Albo z buta, albo z płotką. Płotka do nogi. Tu są wilki, dobra. Jeją, mina, nie chce mi się walczyć ze śmieciami. Co to? Nie wiem, co to było. Dobrze, płotka, że dalej pojechała. Pomogę ci też kiedy indziej. Na razie idę tutaj. Oczyścić tartak z pierdolonych bandytów.
Rozkocz się! Dalej, dalej!
Zostałeś tylko ty i ja. I to oczyszczone chyba wszystko, widzowie. Ale dlaczego? A może tu gdzieś jeszcze jest chłop do zajebania.
Jest tam na dole, już, już widzę go. Ale zanim go zajebię, to ja...
Macie jakiś cicha pęk.
To, to ja zajebię sobie i te maski.
No zemrzyj w końcu! No skocz się!
Proszę bardzo. Kolejna wioska oczyszczona przez Wieśka, widzowie. Ludzie powinni teraz składać się mu, dawać mu wszystko co najcenniejsze. O, jest kółeczko. Ty nie jesteś płotką. Płotka jest jedyna w swoim rodzaju.
No!
E. Właśnie, itemek, itemek do zebrania. Dobra, wziąłem itemek. Tutaj yy, nie było czasem jakiejś skrzyni, skrzyni do zebrania? Nie, dobra. To więc możemy jechać, widzowie, dalej. No, do kupca kiedy indziej pójdziemy. Teraz bym pojechał tu i tak po kolei, aż do ostatniego zna znaku, nie? Z ogłoszeniami.
Dasz mi potrzymać miecz?
Hejże, rzuć no okiem tutaj.
Nie chcę się rzucać okiem na ciebie.
Przybłęda.
Tempo, tempo!
Przy, przybłęda szmato to twój pies. Chociaż nie powinienem pieska zwyzywać.
Płotka nie tak szybko.
Nie jesteś z Nilfgaardu, prawda?
Powinienem z... Powinienem ci powiedzieć, że przy, przybłęda ci kurwa urodziło. Yy, te, tego też nie powinienem powiedzieć. Przy, przy, przybłęda to ty śmieciu. Tak powinienem powiedzieć. Chodź no niedźwiadek. Ależ ładny, taki biały, wielki niedźwiadek, ale pokonałem cię. I wezmę sobie twoje, twoje jedzenie i twój mózg. Może kiedyś mi się przyda do czegoś mózg. Do jakiegoś eliksiru. Może i tak.
No!
Aha, płotka, wiedziałem, że, to, że tak zrobisz. Tam nie zejdziemy, musimy jechać sobie drogą, bo płotka widzi, mm, ja tam nie zejdę. Nie zejdę tam. Musi samemu tam zejść. Dlatego jak mam samemu zejść, to zejdę.
Ci... O ku... Dobra, trzeba jaskółkę wypić. Sie, siema, cyklopie. O ku... Ile itemków dostałem. Co to za miecz? Ogólnie jestem ciekawy. To jest ten, co dostałem teraz? Ta, to jest ten. O cię. Jeszcze lepsza runa. Na podpalenie. O kurwa. No ja mówię, to się, to się zawsze opłaca takie miejsca zwiedzać, widzowie. Bo zawsze albo hajsy ci wpadną, albo ci wpadną unikatowe itemaski, widzowie. Dobra, jesteśmy na drodze, to ja bym w sumie sobie wezwał płotkę. O, płotka, co tu robisz? Zanim cię wezwałem, to już tu stałaś. Jedziemy na przełaj do kolejnego znaku zapytania, widzowie. Dobrze, że przejechaliśmy to, bo ja z nimi nie lubię walczyć. Aha. To jest w jaskini, ten znak zapytania. Prawdopodobnie tak, dobra. Widzowie, wchodzimy do jaskini. Kurwa, ktoś bąka puścił, było słychać w tej jaskini głęboko.
Co ty żreć? Żem zjadł gulasz z... Ludź żarcie.
Cześć. Znowu się zestrał.
Coś w tej jaskini jest do wzięcia? Czy lipa? Dobra, jest coś. Tu też jest. Tu coś będzie? Też. A nie, to grzybki, halucynki. Tu jest za to skrzynia. Tu kolejne. O! Cek wiedźmińskiego tutaj jednak był. A, dobra. I teraz możemy sobie, widzowie, na spokojnie, na luzaku wyjść i do kolejnego znaku zapytania się udać. O dobra, y, y, zostawcie mnie. Ja nie lubię tych śmieci tu. A tu bandyty są, dobra, chodźcie bandziory.
Raz matka rodziła, raz przyjdzie zdychać.
Jebutu. Już po wszystkim. Dajcie mi itemki, z chęcią sprzedam je. Ja nie wiem, czemu oni tu stali, widzowie. Ale z chęcią udam się tu. E, to ja, to ja weszłem do jaskini. To to jest gdzieś na górze, widzowie, tak to dobra. O, to idziemy na górkę, widzowie. Bo jak to jest tam, to jednak się cofnę. A przy okazji jak zwiedziłem jaskinię, to też dobrze.
Medalion drży. To miejsce mocy.
To miejsce mocy. Kolejny punkt umiejętności, widzowie. I teraz ślizgamy się na dół. A jednak nie. Myślałem, że się ślizgniemy. Albo dobra. Teraz się poślizgamy chwilę. Bandyty. Tak?
Stójcie!
Bandyty.
Dawać go wespół! Kurwa!
Spać śmiecie. Dawać mi itemki. Wszystko co macie tutaj cenne, które zajebaliście ludziom, ja sobie przywłaszczę i będę miał więcej hajsu, bo tutaj Gertrude jest największym bogaczem na całym kontynencie i na wyspach Skellige. Dobra. I teraz udajemy się do miasta już. Siema.
Dla przyjaciół mamy serce, a dla wrogów to... Pamiętaj.
O, kupiec. A, akurat dobrze, że jesteś tutaj.
Oho, jakieś graty przywlókł.
No. Przywlokłem go jak gratis i teraz siebie ojebie na hajs.
Pohandlujmy.
Dobra, jedna koszula mi starczy, tak myślę. No i chyba wszystko. Bywaj.
Bywaj.
Na wyspy przybyłeś, od giganta nas wybawiłeś.
A, a brzydki jak diabeł morski.
Dobra, gdzie ja teraz mam się udać na... Tutaj miałem się udać, dobra.
Trzeba ci dłużej na wyspach zostać. Krzepy nabierze.
No, krzepy to ty se kurwo nabierz. Bo Gertrude to...
Frey, niech będą dzięki, że cię nam zesłała.
To by ci wyjebał raz dubę i by było po tobie, śmieciu. Nie gadaj, że żeby tam móc wejść, to tu nie ma wejścia. Oho. Którędy tam dostać się, widzowie? Oto jest pytanie. A tutaj tą drogą. Zamiast sobie obok iść, to ja sobie utrudniam tylko zadanie. Ale... Chociażby nie, nie by było zajebistego humoru, gdybym nie zajebał tego tak, widzowie.
Mhm.
Mamo, co gotujesz?
Przyjaciel Jarla.
Nie jesteś z Nilfgaardu, prawda?
Miała być niespodzianka, ale jak już pytasz, zupę z baranich łbów.
Będziesz zabijał kilki zmory?
Mapa. Tu są rzeczy. Tepnąłbym się tu na wieś i bym te cztery znaki zapytania zrobił.
Hurra! Moja ulubiona!
Zaraz będzie.
Dobra, biegniemy do znaku zapytania, widzowie. Nie, <laughs> nie do znaku zapytania, tylko do miejsca magicznej teleportacji zwanej znacznikiem. Na Pokątną. Jesteśmy na Pokątnej, widzowie. Tutaj teraz trzeba się udać. O, sto metrów, to sobie pobiegnę z buta, widzowie. Pewnie jakieś bestie tu się zagnieździły. Wiedziałem, że utopki. Chodźcie, kurwiska. Jebu tu. Już wszystko?
Stąd wychodzą utopce. Najlepiej wysadzić to miejsce.
Nie ma właściwej petardy. Ale to nic, zbiorę sobie po prostu yy, ich ciała i sobie pójdę stąd. No dobra. To ta rzecz zaliczona, znak zapytania. Teraz by trzeba było się udać tutaj, widzowie. Też niecałe sto metrów. Panie. To jest wszystko bliziutko. O, co tu jest? Wywerka!
I po wywerce. Co tam chroniłaś, wywerko? Chłopa z mieczem? No dobra, będzie, mieczyk będzie chociaż na sel. Kolejna rzecz, którą... Aha, to jest tam na dole, woda ta. Już widzę to. Tylko ja sobie zapiszę na wypadek, gdybym coś odwalił i bym spadł. A spróbuję zjechać sobie. Dobra, jeździ. A tu jest miejsce mocy, widzowie.
Pokaż, co umiesz.
Chodźcie dalej do mnie, lećcie w moją stronę. Dobra, to ja ciebie zajebię, tak to. Jeszcze jakaś?
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Jeszcze? To zaczerpię sobie z miejsca mocy. Kolejny punkt umiejętności. Zaraz będziemy, widzowie, jeszcze sobie punkty umiejętności rozdawać. Ale ja sobie prze-, przelutuję to, co dziwki ukrywały przede mną. No. I po...
Legowisko syren. Trzeba się go pozbyć.
Po co się pozbyć legowiska syren? Jak mogę sobie wziąć, splądrować i te maski? A może u nich to jest ten klucz? Dobra. To ja jednak bym się kimnął, widzowie. Pyk. I pewnie yy, to, to, czym podpaliłem już raz legowisko syren, to teraz mogę znowu, tak.
No chodź.
Dobra, muszę sobie zejść. Chodź do mnie. Uuu, level dostałem dwudziesty czwarty za, za zajebanie, zajebiście. Ale klucza dalej nie mam, aby tu się dostać. Zamknięte. Może klucz w jakiejś skrzynce tutaj, widzowie, leży?
Ale dwie merytówki się mi przydadzą. Dobra, nie ma. Nic ciekawego tu już. Więc widzowie, w tym miejscu... A, myśleliście, że już się zakończy odcineczek. Nie, rozdamy sobie punkty umiejętności. A. Mm. Wszystkie punkty umiejętności rozdane. Wszyściutko jest zrobione. Praktycznie. Po trzy wszystkiego już mam. No i dobra. Więc teraz, widzowie, mogę się w tym miejscu z wami pożegnać. Dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć!